Dzień dobry, cześć. Witam serdecznie w mieście Świdwin. Za kamerą Andrzej, przed kamerą Dodge Durango. Rocznik dwa tysiące dwudziesty drugi, wersja R T, pod maską pięć przecinek siedem litra Hemi, V osiem, auto poliftowe, czyli dwadzieścia jeden plus, był lift, najważniejsze zmiany, kokpit i przód auta, plus sporo dodatków, ale to takie najważniejsze lamp-, y, zmiany. Zderzak zmienił się, tak jak widać, góra dół inna, inne lampy, nieco mniejsze, nieco bardziej smukłe. W tej wersji lampy full L E D, czyli światła dzienne w ledzie, światła mijania, światła drogowe w ledzie, dodana obrysówka, auto w kolorze powiedzmy czerwonym, lakier perłowy, wyszło słońce, spróbujemy go złapać. Nazywa się Octane Red Pearl Coat. Pięknie się błyszczy, pięknie się mieni, zwłaszcza kiedy dostanie słońca. Bardzo wyrazisty lakier, samochód jest bardzo wyrazisty w tym kolorze, rzuca się w oczy, nie da się go nie zauważyć na mieście. Doskonale się prezentuje w blacktopie. Czarne lusterka, czarne koła, czarne felgi, czarna odznaka R T i Durango. Żeby dopełnić efekt, został założony czarny dyfuzor z Hellcata.
I karbonowa końcówka wydechu po dwóch stronach. Dzięki temu samochód wygląda nieco zadziorniej. Chcieliśmy podkreślić jego charakter, ale nie przekombinować. Siedzi sobie na profesjonalnym dystansie dwadzieścia dwa milimetry. Koło całe czarne. Doskonale się prezentuje w połączeniu z tym lakierem. Felga malowana piecowo, profesjonalnie, na lata. Przyciemnione szyby. Robi robotę. Jeszcze trochę słońca. Złapmy ten lakier. Czarna odznaka Hemi. Więc tak by się prezentował z zewnątrz. Ten model wyposażony w czujniki parkowania przód, czujniki parkowania tył, kamera tylna, standardowo kontrola trakcji, kontrola stabilności toru jazdy, czujnik martwego pola i uderzenia krzyżowego, więc auto jest dość bezpieczne, nowoczesne. pięć siedem Hemi, to co lubią miłośnicy V osiem, odpalanie zdalne, dźwięk V osiem nie do podrobienia, fajny, metaliczny dźwięk w Durango. Zajrzymy do środka, bezkluczykowy dostęp, sportowa kierownica. Włączymy sobie zasilanie, sportowe fotele kubełkowe, nowa konsola, nagłośnienie Alpine pięćset sześć watów, wzmacniacz, Panel drzwi przeszyty czerwoną nitką. Pamięć przeniesiona z boczku drzwi koło klamki. Co tutaj bym chciał pokazać, mam nadzieję, że mi się uda. Włączyliśmy zasilanie, od razu odpala nam się Android Auto. Samochód wyposażony w Android Auto i Apple CarPlay. A posiadając telefon, mamy możliwość ładowania indukcyjnego tego telefonu, kładąc go w odpowiednim miejscu. Więc samochód jest, można by powiedzieć, na miarę samochodów europejskich. Zawsze w samochodach ze Stanów było kilka rzeczy, których brakowało. Natomiast tutaj już tego nie ma. System Low A W D, czyli możliwość przełączenia się w tryb terenowy na reduktorze A W D. Pięknie zachowane wnętrze, od nas dołożone markowe, sztywne dywaniki, klapa automatycznie otwierana, to już w R T jest standard, żaden dodatek, automatycznie zamykana. Telefon mam w kieszeni, Android Auto bezprzewodowo leci, wyświetla, wzmacniacz, pod spodem winda do pełnowymiarowego koła zapasowego, podnośnik, klucz do kół. Pokażemy jeszcze w środku. Karbonowa wstawka, czerwona nić. W mojej ocenie skóra plus materiał najlepsza możliwa konfiguracja na lato i na zimę, bo nie grzeje zbytnio w lato i nie chłodzi zbytnio w, w zimę.
Tak by to wyglądało. Nie mówię o rzeczach już oczywistych. R T, ogrzewane lusterka, kierunkowskazy w lusterkach, przednie siedzenia grzane, tylne siedzenia grzane, lusterka grzane, pamięć lusterek foteli, siedzeń, automatyczna regulacja kolumny kierowniczej i co najważniejsze, R T z pakietem do holowania, D M C przyczepy trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt kilogramów. Pakiet do holowania w tym modelu, w tym roczniku obejmuje samopoziomujące zawieszenie tylne, cztero i siedmiopinowe gniazdo do przyczepy, wyjście na hak, dużą chłodnicę i sto osiemdziesiąt amper alternator, więc auto może ciągnąć ciężką przyczepę. Myślę, że to wszystko. Mam nadzieję, że udało mi się pokazać ten samochód i w słoneczku będzie wszystko ładnie widać. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do, polubie-, do, do polubienia profilu doktor Durango na Facebooku, na YouTubie. Pozdrawiam wszystkich posiadaczy i miłośników Durango. Cześć.